Jeśli przesuniemy przełącznik w stronę jelenia, wówczas spust ustawiony jest w trybie jagd. Posiadamy tutaj regulowaną bakę. Kiedy odbezpieczymy broń, czyli tak naprawdę de facto naciągniemy sprężynę igliczną, wówczas zapala się w lunecie podświetlany punkt.
Cześć!
Witamy Was w naszej serii poświęconej broni palnej. W tym odcinku omówimy wady i zalety broni Blaser R8 w wersji Ultimate Elastomere. Zapraszamy do oglądania. Firma Blaser powstała z inicjatywy Horsta Blasera w 1957 roku. Kilkadziesiąt lat później stała się swego rodzaju ikoną niezawodności, celności i niezwykłej ergonomii broni. Blaser R8 zadebiutował na rynku w 2008 roku jako następca Blasera R93. Praktycznie z marszu stał się jednym z najlepszych sztucerów myśliwskich XXI wieku.
Denis, powiedz mi jedną rzecz. R8 czym się różni od poprzednika?
R8 od poprzednika różni się przede wszystkim tym, że został on skrócony poprzez moim zdaniem bardzo innowacyjny pomysł przeniesienia systemu spustowego pod magazynek. Dzięki temu zyskujemy prawie 10 cm krótszą broń przy zachowaniu standardowej długości lufy. Ma to niebagatelne znaczenie, zwłaszcza na polowaniu zbiorowym albo na polowaniu z zasiadki, kiedy siedzimy w ciasnej ambonie i ciężko jest nam wystawić sztucer przez wizjerkę i oddać celny strzał do dzika czy tam jelenia.
Ok, widzę tutaj spust. Możemy go zawsze schować, tak, do kieszeni po zakończonym polowaniu. Ale zastanawia mnie jedna rzecz. Mianowicie mamy tarczę i mamy namalowanego jelenia. Czym się różni?
Ten system spustowy jest swego rodzaju dodatkiem do standardowej wersji R8 i nazywa się ATZL. Oznacza to, że posiadamy tutaj przełącznik ciężaru spustu, który jest wymagany do oddania strzału. Jeśli przesuniemy przełącznik w stronę jelenia, wówczas spust ustawiony jest w trybie jagd. Oznacza to, iż ciężar potrzebny do oddania strzału wygenerowany na spust wynosi 650 gram. Jeśli natomiast potrzebujemy, aby spust był jeszcze czulszy, na przykład do strzelania na strzelnicy albo na większy dystans, wówczas przełączamy przełącznik na ikonę tarczy i wtedy siła potrzebna do oddania strzału wynosi tylko 250 gram.
Okej, Denis, powiedz mi, ile mieści się w magazynku?
Do Blasera R8 w kalibrach grupy standard mieszczą się 4 sztuki amunicji plus piąta do komory nabojowej. Ten model możemy ładować na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wkładanie amunicji bezpośrednio do magazynka w ten oto sposób.
4, tak?
Oczywiście 4 sztuki.
I piąta ewentualnie do komory.
Dokładnie tak. Natomiast ze względów bezpieczeństwa nie będziemy wkładać jej do komory teraz. Samo rozładowanie magazynka jest niezwykle szybkie.
Bardzo, bardzo szybko. Ok.
A teraz pokażemy drugi sposób ładowania broni. Otwieramy zamek, bierzemy amunicję i wciskamy ją po prostu bezpośrednio do magazynka. Jest to niezwykle pomocne, zwłaszcza w przypadku osób, które boją się, iż magazynek zgubią i nie wyciągają go. Posiada on także blokadę, dzięki której możemy go zablokować w broni na stałe.
Bardzo fajne rozwiązanie, powiem Ci, bo generalnie ja posiadam czterotakta, no nie tej broni oczywiście, nie tej marki. I problem jest zawsze z rozładowaniem, nie? Mam klapkę, gdzie naciskam, wysuwają się pociski, amunicja. Natomiast tutaj to rozwiązanie jest bardzo bezpieczne i takie intuicyjne i w ciemności w nocy bardzo łatwo można zamontować, prawda?
Oczywiście. Z tym magazynkiem jest jeszcze o tyle fajna i ciekawa sprawa, że kiedy na przykład na polowaniu zbiorowym metodą tradycyjnych pędzeń, czyli z ziemi, pomiędzy pędzeniami oczywiście mamy obowiązek rozładowania broni, wówczas możemy użyć zaślepek, które zabezpieczają nam zarówno magazynek, jak i sam sztucer i mechanizm zamka przed dostaniem się do niego brudu, wody i innych przedmiotów, które mogą skutecznie uniemożliwić lub utrudnić jego płynną pracę. Dodatkowo warto wspomnieć, iż model R8 posiada system zabezpieczający broń przed oddaniem strzału z niedomkniętego zamka. Jeśli zostawimy zamek tylko w takiej pozycji, nie jest on teraz do końca domknięty, nie mamy możliwości nawet przy napięciu iglicy oddać z niego strzału. Widzicie, zadziałała blokada, zamek delikatnie drgnął. Dopiero kiedy domkniemy zamek do końca, możliwe jest oddanie skutecznego strzału.
Okej, dobrze. Ten model, jak widzę tutaj na samym przodzie, jest zamontowana zakrętka i mamy gwint. Tu możemy zamontować kompensator, tak?
Oczywiście, albo tłumik.
Jest to w standardzie jakby broni, czy to jest dodatkowe?
Niestety musimy za to dopłacić, natomiast uważam, że warto, ponieważ cały sztucer objęty jest 10-letnią gwarancją. Natomiast jeśli producent broni stwierdzi jakąkolwiek ingerencję w broń, czyli na przykład nagwintowanie końcówki przez rusznikarza, wówczas w razie awarii producent nie uznaje żadnej reklamacji.
Czyli warto, że tak powiem, na samym początku zakupu pomyśleć o tym, żeby jednak był gwint, tak? Oryginalnie.
Oczywiście, oczywiście, żeby później się jakoś negatywnie nie rozczarować.
Okej, rozumiem. Dobra, powiedz mi teraz tak. Jak dotąd wszystko fajnie, teraz co tu mamy za przyciski?
Ja może wezmę, pokażę broń teraz z drugiej strony, aby lepiej widać było przyciski. Otóż, tak jak wspomniałem na początku, ta wersja Blasera nosi nazwę Ultimate Elastomere. Oznacza to, iż posiadamy tutaj regulowaną bakę poprzez naciśnięcie przycisku. Dodatkowo długość kolby także może być zmieniana w zależności od wzrostu czy indywidualnych preferencji strzelca. Ma to niebagatelne znaczenie, zwłaszcza w wypadku osób, które mają większy wzrost. Dodatkowo możemy także podnosić lub obniżać stopkę w zależności od wysokości montażu lub od wysokości lunety czy też kolimatora.
Okej. Ta stopka jeszcze jest jakoś ruchoma w prawo, w lewo tutaj, czy ona zostaje? Tak jak teraz?
Tak, jeśli odkręcimy tutaj śrubę, wówczas możliwa jest jej regulacja z ukosa.
Tak. Okej, fajnie wszystko. Natomiast pytanie moje takie, podobnie jak gwint na lufie, czy to jest standardowo w modelu, czy to musimy dokupić?
Nie, to niestety musimy dokupić.
Mhm. Jeżeli jest taka potrzeba, to dokupujemy.
Natomiast uważam, że warto. Oczywiście.
Rozumiem.
Tak jak wcześniej wspomniałem, warto także pamiętać, że polujemy o różnych porach roku. W lato jesteśmy ubrani znacznie lżej, mamy na sobie co najwyżej koszulę, taką jak my mamy, więc wtedy potrzebna nam będzie troszkę dłuższa ta kolba, żeby łatwiej się i szybciej się złożyć.
Tak.
Natomiast w zimie, kiedy jesteśmy ubrani w grubą kurtkę, jeszcze swetr, bieliznę termoaktywną, wówczas potrzebna nam będzie krótsza kolba, aby za każdym razem mieć pewność, iż nasz skład będzie domknięty.
Okej, super.
Pytanie moje takie, no bo ja generalnie, tak jak wcześniej wspominałem, poluję z innej broni. Montaż lunety, jakiejkolwiek optyki, noktowizji, termowizji, w jaki sposób montujemy na tego typu broni?
To także jest indywidualny pomysł firmy Blaser. Sztucer ten posiada montaż siodłowy. Oznacza to, iż mamy tutaj wyfrezowane na komorze nabojowej takie otwory, w które wsadzamy lunetę. Teraz odwrócimy. Łukasz, przytrzymasz?
Jasne.
Żeby widzom tutaj dokładnie pokazać, jak to wygląda.
Rozumiem, że...
I już broń przygotowana jest do polowania z optyką. Montaż ten jest w 100% powtarzalny. Oznacza to, że kiedy zmienimy na przykład lunetę biegową na noktowizor czy termowizor, nie musimy jej ponownie przystrzeliwać.
No, widzę fajny komplet, nie? Bo mamy generalnie sztucer i widzę też i markową, jakby z tej marki, tak, tutaj lunetę biegową. Co możemy powiedzieć o tej lunecie?
Luneta ta została zaprojektowana niejako specjalnie dla modelu R8, gdyż posiada ona system kontroli iluminacji IC. Sztucer posiada także bezpiecznik z systemem IC w standardzie. Oznacza to, iż kiedy odbezpieczymy broń, czyli tak naprawdę de facto naciągniemy sprężynę igliczną, wówczas zapala się w lunecie podświetlany punkt. Jeśli natomiast zabezpieczymy broń, wtedy kropka nam gaśnie. Jest to bardzo duża oszczędność, zwłaszcza jeśli chodzi o baterię, gdyż nie musimy włączać broni na samym początku, włączać kropki na samym początku polowania i gasić ją, kiedy wracamy do domu.
Mhm, super, fajnie. Czyli nigdy nie zapomnimy o tym, żeby, że tak powiem, wyłączyć kropeczkę.
Dokładnie. Oprócz tego ta luneta posiada tak zwaną inteligentną kropkę. Oznacza to, iż na małych powiększeniach do krotności 4 luneta będzie miała tą kropkę dużą i jasną, aby intuicyjnie złapać cel na zbiorówce w czasie strzelania w biegu. Natomiast jeśli przełączymy krotność na lunetę na większą, wówczas kropka staje się mniejsza, przykrywa bardzo małą powierzchnię celu i dzięki temu możemy oddać precyzyjny strzał na większy dystans.
Mhm. Bardzo fajnym rozwiązaniem na pewno są tutaj rozwiązanie montowania paska, tak?
Tak, pasek jest mocowany na takich szybko złączkach. Bardzo łatwo możemy go wypiąć, na przykład kiedy idziemy na strzelnicę.
Na strzelnicę.
Dodatkowo pasek ten wykonany jest z neoprenu. Oznacza to, iż w trakcie chodzenia z bronią na ramieniu jest on elastyczny i fajnie tłumi nam drgania, po prostu kiedy poruszamy się w trudnym terenie.
Ok, Denis, jak na razie wszystko mamy super. Natomiast jedno pytanie podstawowe. Mamy tutaj lufę w 308 WIN. Chcielibyśmy zmienić lufę na 223. Czy jest taka opcja?
Oczywiście, jak najbardziej. Jest to dziecinnie proste. Generalnie w Blaserze występują trzy takie grupy kalibrów. Kalibry mini, czyli takie jak 223, 222, 22 Hornet. Grupa kalibru standard, czyli na przykład 308, 8,57 IS lub 30-06 oraz grupa Magnum, czyli na przykład 300 Winchester Magnum. Jeśli chcemy zmienić kaliber w obrębie jednej tej grupy, czy tam rodziny kalibrów, tak? Czyli przykładowo tak jak tutaj mamy sztucer w kalibrze 308 i chcemy do niego kaliber strzelam 6,5 razy 55 Swedish Express, wówczas wystarczy nam, że odkręcimy lufę i wkręcimy lufę w interesującym nas kalibrze. Kody zaczynają się dopiero wtedy, kiedy chcemy przejść pomiędzy tymi właśnie grupami, czy też rodzinami kalibrów. Przykładowo mam sztucer w kalibrze 308, który używam do polowania na zwierzynę grubą i chcemy 223 do polowania na lisy, czy tam na koziołki.
Chcemy 223. Czyli już mamy inną grupę.
Mamy wtedy inną grupę, tak. Wtedy zaczynamy od wyjęcia magazynka i wyjęcia wkładki magazynka. Dokonujemy tego poprzez naciśnięcie tutaj i wysunięcie wkładki. Wkładamy interesującą nas wkładkę, czyli wkładkę z rodziny mini. Następnie wyciągamy zamek i wymieniamy koronkę zamka. Zabieg ten także jest niezwykle prosty. Wystarczy nacisnąć tutaj i pociągnąć. Wówczas całość nam się otwiera. Wyciągamy sobie koronkę i wkładamy koronkę dla kalibrów z grupy mini. Ostatnią rzeczą jest wymiana lufy. Wymiana lufy także jest dziecinnie prosta. Najpierw oczywiście odpinamy lunetę A później używamy klucza, który jest oczywiście w zestawie do każdego sztucera i odkręcamy nim dwie śruby znajdujące się w tych gniazdach. Wtedy wyciągamy lufę, wkładamy lufę w kalibrze, tak jak Łukasz tutaj powiedział, 223, wkręcamy ją i mamy już praktycznie sztucer przygotowany pod polowanie na drapieżniki, czy też na strzelnicę lub na majowe koziołki.
Ok, Denis, fajnie. Mamy teraz tak, żeby tak, że tak powiem, podsumować. Mianowicie, to rozumiem, gwint jest dodatkowo, jeżeli chcemy rozbudować. Tak samo powiększenie, zmiana stopki i tak dalej. Powiedz mi, co jeszcze wchodzi w zestaw, że tak powiem, całego oprzyrządowania.
Znaczy chodzi Ci o to, co możemy jeszcze dodatkowo sobie zamówić, albo co innego jeszcze możemy tutaj mieć, tak?
Co możemy mieć, albo co jest już w zestawie jakby podstawowym.
W zestawie, który prezentujemy Państwu tutaj, mamy regulację baki, regulację długości kolby, system ATZL, czyli system regulacji spustu, jeszcze raz powtórzę, oraz gwintowaną końcówkę lufy.
Dodatkowo. I to są rzeczy, które są dodatkowe, które możemy sobie, jeżeli pozwala nam budżet lub mamy taką potrzebę, dołożyć.
Tak.
Czy jeszcze coś?
Można w zależności od naszych potrzeb, jeśli na przykład chcemy wybrać się na safari albo na jakąś naprawdę dużą zwierzynę i potrzebujemy używać kalibrów z grupy Magnum, które jak powszechnie wiadomo charakteryzują się bardzo dużym odrzutem, wówczas zamiast regulacji kolby możemy sobie zamontować system absorpcji odrzutu, dzięki czemu broń będzie nas mniej kopała, co ma niebagatelne znaczenie, zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy szybko oddać bardzo celny i skuteczny drugi strzał.
Ok, kupując taki zestaw, dostajemy to w jakiejś walizce. Jak to wygląda?
I tu jest moim zdaniem wielki błąd firmy Blaser, ponieważ kupując sztucer w tym wypadku za ponad 20 tysięcy złotych, przywożą nam go w kartonowym pudełku. Mogliby już zainwestować w jakąś fajną, plastikową, szyfrowaną walizkę, którą niestety trzeba dokupić oddzielnie.
Rozumiem. Ok, Denis, chyba powiedzieliśmy wszystko o tym modelu. Powiedz mi, czy jeszcze występują jakieś podobne wersje tego typu, czy to już, to co przedstawiliśmy, jeszcze możemy jakoś rozbudować?
Blaser jest bronią niezwykle wdzięczną, gdyż posiada naprawdę już w zasadzie chyba ponad kilkanaście różnych wersji. Możemy mieć kolbę syntetyczną, możemy mieć kolbę drewnianą, możemy mieć jednolitą baskilę, tak jak w tym przypadku, możemy mieć
W tym modelu, czy to są już inne modele?
To są już inne modele. Przykładowo, jeśli marzy nam się sztucer z pięknym grawerunkiem i w osadzie drewnianej, gdyż oczywiście wciąż mamy entuzjastów klasycznego wyglądu broni, którzy twierdzą, że tylko broń drewniana ma duszę, wówczas kupujemy Blasera R8 Luxus albo R8 Baroness. Natomiast jeśli interesuje nas przykładowo inna wersja osady syntetycznej, na przykład bardziej prosta, wówczas kupujemy Blaser R8 Professional. Jeśli interesuje nas na przykład bez tego wcięcia w kolbie osada, wtedy kupujemy sztucer Blaser R8 Professional Sukces. Także dla każdego znajdzie się coś dobrego.
Okej, w takim razie jeżeli macie ochotę zobaczyć jakiś któryś model, który przedstawił nam przed chwilką Denis, proszę piszcie w komentarzach i na pewno postaramy się Wam przedstawić, jak to wygląda. Okej, Denis, fajnie. Podsumowując, jeszcze jedno pytanie mi się nasunęło na sam koniec. Jeżeli kupiliśmy wcześniej Blasera i nie mamy tego systemu ATZL, czy jest możliwość zmiany?
Oczywiście broń zakupioną bez systemu ATZL przywożą wtedy Państwo do naszego sklepu Bażant. Następnie my wysyłamy ją do dystrybutora, który montuje system ATZL w posiadanym przez Państwa modelu. Podsumowując, kupując Blasera R8 w wersji Ultimate Elastomere, kupujemy broń, którą możemy dostosować praktycznie do każdej postury strzelca. Możemy to osiągnąć dzięki regulowanej bace i regulowanej długości kolby, a także wysokości stopki. Zyskujemy także broń bardzo łatwą w zmianie kalibru, niezwykle szybką poprzez zastosowanie dwutaktowego zamka i niezwykle celną i precyzyjną poprzez zastosowanie systemu ATZL.
Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące produktów firmy Blaser, to prosimy o komentarze na dole, na pewno się do nich odniesiemy i postaramy się przedstawić modele, które będą Was interesowały. Oczywiście łapki w górę i prosimy o subskrypcję.